Słyszysz wszędzie te skróty. Fair value gap, order block, breaker, silver bullet. I czujesz się głupi, bo nie wiesz, o co chodzi. I spokojnie, to nie jest fizyka kwantowa, to marketing. Wyjaśnię Ci, o co chodzi w 30 sekund. ICT to metodologia oparta na teorii tzw. Smart money. W skrócie, zakłada, że rynkiem nie rządzi przypadek, tylko algorytm międzybankowy, który poluje na Twoje pieniądze. Brzmi groźnie? Ale prawda jest taka, że autor tej metody wziął klasyczną analizę techniczną, która działa od 100 lat, i po prostu pozmieniał jej nazwy na takie, żeby brzmiały profesjonalnie. To, co Twój dziadek nazywał wsparciem, w ICT nazywa się order blockiem. To, co nazywaliśmy luką cenową, tam nazywa się fair value gapem. A wycięcie stop lossów to liquidity grab. Po co? Żebyś myślał, że odkryłeś sekretną wiedzę tajemną. To tak, jakbyś nazwał kanapkę z serem pieczywem z fermentowanym produktem mlecznym i sprzedał 5 razy drożej. Smakuje tak samo. Więc czy ICT działa? Tak, bo to zwykłe price action, tylko ubrane w foliową czapeczkę. Możesz się tego uczyć, ale pamiętaj, rynek jest prosty. Nie musisz znać 50 skrótów, żeby na nim zarabiać. Wolisz proste kreski czy skomplikowane teorie? Daj znać w komentarzu.